Znajdujemy się na ulicy Mariackiej w Katowicach, gdzie już za chwilę odbędzie się przedsezonowa prezentacja GKS-u Katowice. Gieksa zaprezentuje się w nowym składzie, który to powalczy o najwyższe cele w przyszłym sezonie, a ten tuż, tuż. Już w niedzielę rusza pierwsza ligowa kolejka.
Przemek, żeby wprowadzić nas wszystkich w piłkarski klimat, zaprezentuje kilka trików i popisów sztuczek piłkarskich. Dziś spotykamy się tutaj, na katowickiej ulicy Mariackiej, aby zaprezentować, jacy piłkarze w tym sezonie będą reprezentować nasz klub. Bramkarz GKS-u Katowice, Łukasz Budziłek! Łukasz Budziłek, bramkarz, który pół roku temu przybył do nas z GKS-u Bełchatów. W minionej rundzie spisywał się znakomicie. W aż dziewięciu meczach ligowych zachował czyste konto. Kamil Cholerzyński! Popularny Kufel, wychowanek GieKSy. Kamil Cholerzyński. No właśnie, Kamil. Mówiliśmy o tych pozycjach, że się zacierają. Ty się czujesz bardziej pomocnikiem, obrońcą?
Nie wiem, to już chyba koncepcja trenera, nie wiem, na jakiej pozycji trener mnie wystawi, będę się starał jak najlepiej wykonywać swoją pracę.
Bartek Chwalik-Bogowski, ostatnio wystawiany przez trenera na lewej obronie, wcześniej na lewej pomocy. Alan również grywa i w obronie, i w pomocy, również bardzo uniwersalny zawodnik. Powitajmy, Alan Czerwiński! Jesteś jednym z ulubieńców. Może teraz ty chcesz coś powiedzieć kibicom?
Się staram, żeby było tak w tym sezonie tak samo.
Dokładnie, w to wierzymy, że Sławek będzie się tak samo spisywał w środku pola. Sławomir Duda!
Grzegorz Fąfara, wychowany GKS-u Katowice. Przed miesiącem skończył 30. urodziny. Gra nadal, jakby miał 20. Tak szybko biega, aczkolwiek doświadczenie jest. Grzesiu, no, miałeś przed sezonem propozycję z Ekstraklasy. Trudno się dziwić. Miałeś dobry sezon w Gieksie. Jednak wolałeś zostać w Katowicach. Co o tym zadecydowało?
No na pewno moje przywiązanie do klubu i dlatego zostałem, bo to jest mój klub, jestem tu wychowankiem i myślę, że chwilę się wahałem, ale podjąłem dobrą decyzję.
I za to należy się wielki szacunek, wielkie brawa. Pozostał w rodzinnym mieście, pozostał w swoim macierzystym klubie. Grzegorz Fąfara! Garnek przybył do nas pół roku temu z Zagłębia Lubin. Garnek, jak się czujesz w Katowicach?
Świetnie.
Prosta, krótka odpowiedź. Janusz Gancarczyk! Powitajmy Grzegorza Goncerza. Przywitanie z kolegami z drużyny. Jacek skończy 21 lat. Jacek Jarnot, jutrzejszy solenizant. Witamy go w naszej drużynie i wszystkiego najlepszego jeszcze raz. Adrian Jurkowski. Wielkie brawa. Jeden z naszych stoperów. W ubiegłym sezonie Kamyk zdobył dwie bramki, obie głową. Mógł zdobyć tych bramek więcej, no na pewno jedną więcej. Pamiętam mecz z ŁKS-em, pamiętam karnego. No, czy w tym sezonie jak przyjdzie karny, podejdziesz?
Nie wracajmy do tego, zobaczymy, co trener ustali.
Oczywiście. Arkadiusz Kowalczyk, wielkie brawa! Adrian Napka Napierała, kapitan GKS-u Katowice. Dla niego będzie to szósty sezon. Szósty sezon w GKS-ie Katowice. Przypomnę, że Adrian w swoim piłkarskim CV. Szanowni Państwo, Adrian jako kapitan drużyny myślę, że na pewno chce powiedzieć coś dla naszych wspaniałych kibiców. Adrian Napierała.
Witam Was wszystkich. W imieniu własnym, całej drużyny, sztabu szkoleniowego oraz zarządu chcieliśmy podziękować Wam za doping w tamtym sezonie. Liczymy na więcej, spróbujemy się odwdzięczyć na boisku. No i zapraszamy za 2 tygodnie otwarcie Bukowej.
Adrian Napierała, kapitan GKS-u Katowice, ostoja defensywy od wielu, wielu sezonów.
Jedziemy na Śląska! Jedziemy!
Przemek rozegrał 89 meczy w Ekstraklasie, zdobył w nich 9 bramek w barwach Amiki Wronki, Lecha Poznań, Górnika Zabrze, a od paru sezonów strzela bramki dla nas. Nie będę pytał Przemka, ile strzeli w tym sezonie bramek, bo i tak wiem, że na pewno dużo. Przemek Pitry! Przybył do nas pół roku temu z Ursusa Warszawa. W Katowicach od pół roku. Jewgen Radionow, wielkie brawa! Dominik, muszę cię poprosić na chwilę. Twój ojciec słynął, no, z niesamowitej muskulatury. Pamiętam, <laughs> nie no, nie każemy ci się rozbierać, ale pamiętam żarty nawet w szatni, że chłopaki się śmiali, że twój tata po meczu szybko się przebiera i leci dorabiać na bramce w jednym z katowickich klubów. Nie wiem, czy to była prawda, czy nie, ale mam pytanie, czy to zamiłowanie do kulturystyki, do siłowni też przejąłeś po tacie?
Może nie tyle zamiłowanie do kulturystyki, ale na pewno zamiłowanie do GieKSy i tutaj jakoś tak w tym kierunku bardziej szedłem i no, również na siłownię uczęszczałem, ale bardziej z kolegami z Blaszoka niż tak sam osobiście.
I o to chodzi, zamiłowanie do GieKSy najważniejsze. Dominik Sadza-Sadzawicki, wielkie brawa. Jest wychowankiem GKS-u Katowice, rocznika 97. Już w tak młodym wieku otrzymał od trenerów szansę trenowania z pierwszą drużyną. No wielkie nadzieje wiążemy tutaj z Pawłem. Paweł Szołtys! Krzysztof Wołkowicz, rocznik 94. Debiutował w Gieksie w ubiegłym sezonie. Strzelił między innymi bramkę w 92. minucie z Cracovią na 1-1. Wtedy Blaszok oszalał. Wszystko to dzięki bramce Krzyśka Wołkowicza. Krzysztof Wołkowicz! Darek Zapotoczny, wychowanek GieKSy, rocznik 95. Wielkie brawa dla Darka. Mamy również i wzmocnienia. Jak patrzę na tą listę, mogę z czystym sumieniem powiedzieć wzmocnienia. Zanim przedstawimy nowych zawodników w Gieksie, zaproszę na scenę prezesa GKS-u Katowice, Wojciecha Cygana. Wielkie brawa, Wojciech Cygan, prezes GKS-u Katowice. Rafał Dobroliński, 25-letni zawodnik, przybył do nas z UKP Zielona Góra. No i w tym momencie prezes Wojciech Cygan, Rafał Dobroliński. Witamy w GKS-ie Katowice!
Wielkie brawa. Prezes Wojciech Cygan, Robert Widawski. Rafał Figiel, Wojciech Cygan. Wielkie brawa. Rafał Pietrzak, Wojciech Cygan. Witamy w GKS-ie Katowice. Michał Zieliński, Wojciech Cygan. Michał, witamy w GKS-ie już po raz drugi. Michał Zieliński. Wiele wskazuje na to, że w barwach GieKSy zagra chłopak, no jakby się wychylić, można zobaczyć jego dom. Chłopak z Paderewy, Tomasz Wróbel. Tomek Wróbel, katowiczanin, wychowanek Rozwoju Katowice. Oni się znają, oni się znają. Tomek Wróbel, wielki kibic GieKSy. Nie dane mu było jeszcze w tej GieKSie zagrać, więc mamy nadzieję, że w sezonie 2013-14 w GKS-ie będzie występował Tomek Wróbel! 8 lat gry w Ekstraklasie w GKS-ie Bełchatów, 171 meczy, 15 bramek. Trzeci sezon Rafała Góraka w GieKSie. Rafał Górak! Panie trenerze, proszę kapitana, poproszę i trenera o parę słów dla kibiców.
Wszystkich bardzo serdecznie witam. Oczywiście zapraszam na to, co przed nami, na cały sezon. Mam nadzieję, że wszyscy będziemy tańczyć po każdym meczu. Wszystkiego dobrego.
Robert Góralczyk, drugi trener GieKSy. W przeszłości Robert był między innymi trenerem reprezentacji Polski kobiet w piłce nożnej. Janusz Jojko, legenda GieKSy, legenda polskiej piłki. Zatrzymał Zidana, zatrzymał Dugarry'ego, zatrzymał wiele, wiele europejskich napastników. Janusz Jojko! Tomek w 96 roku w wieku 16 lat debiutował w Ekstraklasie w barwach GKS-u. Pamiętam ten debiut w meczu z Rakowem Częstochowa wygrany 3-0. Tomek, 16-letni junior. No, w sumie nic się nie zmienił. Nic się nie zmienił. No jest trochę starszy, czego nie widać. Obecnie jest asystentem trenera Tomasz Owczarek! Kierownik GKS-u Katowice od wielu, wielu, wielu sezonów. Popularny Pawulon.
Paweł Maśniewski! Paweł Maśniewski! Paweł Maśniewski!
Paweł Maziewski, kierownik drużyny. Wojtek Herman, fizjoterapeuta GKS Katowice. I nie tylko, bo jest również fizjoterapeutą jednej z juniorskich reprezentacji Polski. Paweł Blaut! Też wieloletni kibic GieKSy, chłopak z Witosa. Obecnie masażysta, fizjoterapeuta GKS-u Katowice.
Jasiu Furtok, legenda polskiej piłki nożnej. 36 meczy w reprezentacji Polski, 10 bramek.
Furtok! Jasiu! Furtok! Jasiu!
Jasiu Furtok, 60 bramek w Bundeslidze. Przez lata był to polski rekord. Dopiero ostatnio wyprzedzony przez Roberta Lewandowskiego.
Katowice GKS! Katowice, Katowice GKS! GKS! Pójdziemy aż po życia kres! Bo to nasz klub, drużyna ma! Jesteśmy zawsze tam, gdzie GieKSa gra!
Wielkie brawa dla kibiców. Ja myślę, że przekażę teraz mikrofon kapitanowi Nawce. Chłopaki też chyba wam zaśpiewają.
A ja przekażę dalej mikrofon. Kufel jest tym najlepszy.
No chłopaki, coś takiego, co jest ważnego dla nas. Czy wygrywasz?
Czy nie? Ja i tak kocham cię! W moim sercu GieKSa! I na dobre, i na złe!
Nossa, nossa, assim você me mata.